Tutaj przez gminę i przez terenowe koło wspaniałe zawody. Już były dwie edycje w Porębie. W tym roku mamy pauzę, ale myślę, że w przyszłym roku wszystko wróci, a my zapraszamy do Gogołowej na 21 lipca, to jest koło Jastrzębia Zdroju. Na pewno tę piękną parę kucych walijskich zobaczymy. Przypomnę, tutaj powożąca pani Alicja Rduch, a wspomaga ją Dominika Rduch, również zawodnik naszego pucharu, młoda zawodniczka, niezwykle ambitna. Rywalizują one na co dzień w naszym pucharze właśnie. Było 5 edycji zaplanowanych na ten rok, zobaczymy. Mam nadzieję, że przed nami jeszcze dwie. Jeszcze dziękujemy bardzo, prosimy o brawa, zawodników prosimy o zjechanie do dekoracji. I proszę Państwa, zapraszamy na wszelkie imprezy, które w przyszłym roku będą dotyczyły rasy kucy i koni małych. Mam nadzieję, że będą one równie udane jak nasza wspaniała Poręba.
Congratulations.
Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be.
Bardzo dziękujemy. Prosimy o brawa na pożegnanie i miejmy nadzieję do zobaczenia w przyszłym roku i jeszcze w tym roku na zawodach i imprezach czempionatowych.
Hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you.